Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Twerze, Katyniu, Charkowie i kilku innych miejscowościach Związku Radzieckiego zostało zabitych około dwudziestu dwóch tysięcy polskich oficerów oraz reprezentantów inteligencji. Dzisiaj, siedemdziesiąt dwa lata później, w całej Polsce obchodzono uroczystości upamiętniające pomordowanych. W Zduńskiej Woli rocznicowe obchody rozpoczęły się już o ósmej trzydzieści lekcją historii w Miejskim Muzeum poprowadzoną przez byłego już dyrektora tej placówki Jerzego Chrzanowskiego. Dzisiejsza poświęcona była Stefanowi Będkowskiemu, starszemu posterunkowemu przedwojennej policji zduńskowolskiej oraz rodzinom ofiar katyńskich, które opowiadały, jak korespondowały z sowieckimi więźniami.
Po jakimś czasie, gdzieś po miesiącu, może dwóch, dostaliśmy drugą kartę, że jest
Myśmy się dowiedzieli od takiego ogromna Spendarki. Ale tylko tyle wiem.
no, w Kozielsku, jest mi dobrze, jestem zdrowy i to wszystko.
Po tej dawce historii uczniowie publicznego gimnazjum numer jeden zaprosili wszystkich gości do sali gimnastycznej swojej szkoły, po czym oddali głos prezydentowi Piotrowi Niedźwieckiemu, który zwrócił uwagę zgromadzonej na sali młodzieży, aby pamiętała ona o dramacie i cierpieniu, jakiego doznali Polacy w czasie drugiej wojny światowej.
To są te dramatyczne czasy. Dzisiaj mamy już jakże nielicznych przedstawicieli tamtego pokolenia, które zaznało dramatyzmu właśnie tego wezwania, że trzeba było płacić cenę najwyższą za wartości najwyższe, które dzisiaj mamy.
W imieniu rodzin katyńskich ofiary sowieckiego mordu wspominał z kolei Jerzy Walczak.
Zapewniam was, że ludzie, których pamięć dziś wspominamy, wspominamy, byli wspaniałymi ludźmi. Cześć ich pamięci.
Po tych wystąpieniach młodzież z gimnazjum przedstawiła montaż słowno-muzyczny.
Gdzie nadzieje nie tę lichą marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera.
Chwilę później uroczystości przeniosły się do pobliskiego miejskiego parku, by zgodnie z ogólnopolską akcją sadzenia dębów pamięci przypomnieć o oficerach zabitych w Katyniu. Dzisiaj dębem upamiętniono Henryka Gruszczyńskiego, przedwojennego zduńskowolskiego posterunkowego. Następnie uczestnicy siedemdziesiątych drugich obchodów zbrodni katyńskiej udali się na cmentarz miejski przy ulicy Bema. Tam przy upamiętniających tragedię tablicach ufundowanych przez Bronisława Jackowskiego ksiądz Marek Wiśniewski poprowadził modlitwę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
W hołdzie poległym złożono kwiaty.
Podczas gdy uroczystości w Zduńskiej Woli dobiegały końca, w sąsiednim Łasku obchody mordu katyńskiego dopiero się zaczynały. Na tutejszym miejskim cmentarzu również pod tablicą upamiętniającą zabitych polskich oficerów spotkali się przedstawiciele władz miasta i powiatu, a także dyrektorzy szkół, służby mundurowe, harcerze i poczty sztandarowe. Zaczęto od przypomnienia obrazu zbrodni, po którym ksiądz kanonik Krzysztof Majsterek zacytował słowa Jana Pawła drugiego o pamięci dla wojennej tragedii.
Ta żywa pamięć powinna być zachowana jako przestroga dla przyszłych pokoleń. Tyle błogosławiony Jan Paweł.
Głos zabrał również burmistrz Łasku Gabriel Szkudlarek, mówiący o bólu rodzin ofiar tej makabrycznej zbrodni, a w szczególności bólu dzieci oficerów zamordowanych w Związku Radzieckim.
Które nigdy nie poznały swoich ojców i którym nigdy nie było dane wsunąć swoją małą dłoń ufnie w dużą, niosącą poczucie bezpieczeństwa dłoń ojca.
Po wystąpieniu burmistrza zebrani na cmentarzu złożyli kwiaty przy pomniku poświęconym ofiarom. Jedno we wszystkich uroczystościach w całej Polsce było wspólne – wezwanie do młodych pokoleń o pamięć, by podobnej tragedii uniknąć w przyszłości.